Normalnych ludzi z dawna brzydzi europejski nowy ład. Wuju Olafie, ty nie widzisz, co robi Putin? Ślepy dziad. Niby mocarze, pełni krzepy, groteska, co przechodzi w dramat. Makaron, wuj, tak samo ślepy, jak ciocia Merkel, ot madama. Czas nazwać wszystkich ich już prosto. Waniajet mocno to komuną. Ślepe wujostwo i dziadostwo. Tak Unia działa ta. Żal splunąć. Kopa zasadzić im. Nie pieścić. Nie wierzyć w żadne pierdolety. W normalnej głowie się nie mieści ten cyrk. Cyrk krwawy to, niestety.